Piątek, 6 czerwca, czas na wydarzenia. Oddłużyć szpitale.
Zobowiązania publiczno-prawne przejmuje na siebie budżet państwa.
To jest najlepsza droga dla poprawy.
Niewolnicy XXI wieku.
Nie mogą stamtąd wychodzić, paszporty mają zabrane.
Naszym zdaniem jest wszystko w porządku.
Pomoc dla górników.
Będziemy się starali w jakiś sposób pomóc, jeszcze dając na przykład dzieciom uczącym się stypendia.
Jutro rusza euro. Dzień dobry, Jarosław Gugała. Witamy z nowego studia wydarzeń Polsat News, ale o tym opowiemy w dalszej części programu. A teraz zaczynamy od decyzji rządu, który postanowił oddłużyć szpitale, zanim zostaną przekazane samorządom. Rząd chce oddać szpitalom szansę wyjścia z długów, zabezpieczyć je przed ponownym zadłużeniem i wypracować mechanizm pozwalający na utrzymywanie płynności finansowej. Długi ZOZ-ów wynoszą obecnie 9 miliardów złotych. Tomasz Machała.
Sypiące się ściany, korytarze do pilnego remontu. Przydałby się też nowy sprzęt do ratowania życia.